Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Satisfactory na modach. Troszkę tu pobudowałem, tutaj już mam wszystko. Praktycznie co miałem do zrobienia, mam porobione. O, możemy sobie potwierdzić. A to sobie weźmy. Czy ja mam jakieś coś tutaj? Nie mam nic, dysku chyba nie mam przy sobie. Dobra, trzeba by było zalukać, czy nie mam tu jakiegoś dysku w skrzyneczce. Nie mam. Dobra. Mniej więcej pokażę wam, co się troszkę tu pozmieniało. Jak widać, wszystko jest już, no nie wszystko, ale dużo rzeczy jest zadaszonych, obudowanych. Ta fabryczka się troszkę rozrosła. Także pobiegamy trochę. Jak widać, są dachy, jest wszystko rozbudowane, ale nie wszędzie te dachy jeszcze są skończone. Także to będzie dosyć masno wyglądać. Aby mi starczyło, no, starczy paliwa. O, zobaczcie, jak to kurczę wygląda. I tam jest jeszcze dużo. Tam też był remont, także tam pójdziemy, zobaczymy. Tu się produkuje, czy się nie produkuje, bo ja muszę zobaczyć. Coś tam się produkuje. A tu jest znowu zastój i nie wiem czemu. Muszę na dół. Szybciutko trzeba zleźć na dół. Kurna, winda nie zjeżdża, no. Czasami te windy się bugują. Dobra. Po prostu zrobię to taki już, o. Dobra, lecimy zobaczyć. Pewnie jest pełno aluminium. I dlatego nie jest pełno. Jak to nie ma prądu? Przecież podłączałem to. Brakuje kabla. Matko. Dobra, zaraz polecimy. Dobra, to mniej więcej wam zaraz pokażę, jak tutaj wygląda. Jak już po ten kabel śmigam. Tam jak widać też dachy się budują. Ale my najpierw tak, najpierw do tego kabla musiałbym. Tylko że kabel ja używam i żeby mi go zaraz tu nie okazało się, że mam go za mało. Trzeba na górę wyfrunąć. I poszukajmy, gdzie jest kabel. Są płytki. Tu jest drut. Tu jest pusto i pewnie tu był kabel, tak. Cały kabel zużywam, kurka.
To jakieś małe, małe bugi. Dobra, polatamy, ja wam pokażę i później to uruchomię. Także tutaj to w ten sposób zadaszone wszystko jest. Od windy tam się odciąłem, ale lakson jakiś. No to niestety tak to jest, jak już jest za dużo tych modyfikacji. Coś tam rusza? A coś... Któraś maszynka ruszyła pod nami. Ale nie wiem. Nie wiem, która. Dobra, zejdźmy na dół. Bo muszę zalukać, która maszyna. To chyba ta. Nie no, kabli ma. A jeszcze ich wezmę sobie. Dobra, no tu płytki. Płytki się robią. Mało szybkowodów, więc po prostu zatrzymamy tutaj produkcję. Tu się robią szybkowody, dobra. Czyli musiałbym iść, zobaczymy tu. Tak, tego na razie mi nie potrzeba, więc ja to wyłączę. I szybkowody niech teraz w całości już niech idą tu. Tylko że one mi najpierw będą szły i tak do pojemnika. Dobra, ale się uzupełni chociaż trochę. Tutaj te fabryczki to znacie, aby ja się muszę na górę dostać. A więc wejdziemy sobie na górę. Także już tam część jest, tu jeszcze mi zostało, ale to też wszystko będzie zrobione. Tutaj wszystko ładnie obudowane. A co tu się stało, że tu nie mam obudowanego tego? Mam beton? I nie mam betonu. Dobra. Czyli teraz tego nie zbudujemy. Ale pojedziemy sobie do góry. Winda działa i tak. Także wejdziemy sobie na dach, a później pobuduję. Tutaj chyba za dużo mi się tego pobudowało. Tak, więc rozmontuję to. Odzyskam w ten sposób trochę betonu. A tutaj trzeba będzie Tak, tu było niepotrzebne. No. Odzyskaliśmy betonu, więc sobie zjedziemy piętro niżej. Wyjdziemy tu. I teraz tak, tak. O nie tak. Kurde, muszę ścianę wziąć. To zabudować. Dobra. Te barierki zabuduję nam. One mnie nie przeszkadzają. W środku. No, tutaj też to wszystko jeszcze będzie ładnie obudowane. Tu już będzie zamknięty teren. Jeszcze tylko ten kawałek, tam dalej już będzie zamknięte. Także to wszystko wyrównam. Całość ładnie sobie obudowuję, obdaszam. I tak to będzie wyglądało. Dobra, ja lecę sobie te kable tam podłączyć, także widzimy się za chwileczkę. No i dobra, maszynka ruszyła. Produkcja się zaczęła, więc to wszystko teraz stąd ruszy. Tu mam strasznie dużo tego. Mam nadzieję, że to teraz mi wszystko jakoś bujnie się, bo zastój mi się zrobił. A jak stoi jedna maszyna, to stoją wszystkie. I to taki mały, mały dylemacik, mały problem się robi. O, lakson. Dobra, ja się teraz przeniosę tam do elektrowni. Na szczęście mamy tutaj coś takiego jak teleporter. Chociaż on nie działa dokładnie jakbym chciał, ale już tak troszeczkę go ogarnąłem. Dobra. To już chodzą, chodzą, chociaż tam będę musiał. Dobra, klub. Dobra, jesteśmy. Tu jeszcze będą wszędzie dachy. Wejdę na górę. Także tam jest pociąg, jak on przyjeżdżał. Teraz to jest wszystko troszeczkę przebudowane. On tu będzie sobie przyjeżdżał. Jest tu coś? No jest. On przyjedzie, zabierze i odjedzie. Tam sobie, proszę bardzo, już przechodzi normalnie ściankami. Tutaj też to w ten sposób pobudowałem. Tutaj moja turborura wychodzi z prądami. Te prądy też tam wzdłuż idą. Dobra, wejdźmy może po kolei. Przeskoczmy sobie.
Tak, tutaj nam robi się plastik i ciecz, która sobie gdzieś tam wędruje. I będę musiał zobaczyć, czy nie będę musiał usunąć, bo to się tak strasznie mało produkuje. Dobra, do góry. Tu się produkuje guma i plastik, która wędruje pociągiem tam do głównej fabryki. No a tutaj ta ciecz nam leci. A dlaczego tutaj ta ciecz nie dolatuje? Tu jest pełno, a tu jest pusto. No jest podłączone. Czemu ona nie ciągnie? Nie produkuje mi koksu. Ja będę musiał tutaj zamontować takie ustrojstwo. Tak. I podłączyć prąd. Dobra. Dobra, tutaj już się nabiera. No tylko żeby tu chciało teraz iść. Dobra, pomału będzie szło. Ten pracuje, więc on powinien pociągnąć, jak się tylko to tutaj pokaże. Dobra, tu już jest. Tu jeszcze nie ma. Mam nadzieję, że zaraz będzie. Jest. Jest i zaczyna to wszystko tutaj, widzę, już pomaluśku pracować. Dobra, idzie koks? Czy nie idzie? Idzie. Dobra, koks idzie. Zobaczmy, jak tu wygląda, bo tu się robią zapasy, więc ja to od razu wyleję, bo tutaj mi tego nie potrzeba. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj bezpośrednio do tych dwóch rafinerii idzie ropa naftowa. Mam trzy takie pompy, które mi ciągną ropę. Jedna jest tam, to idzie akurat tam do plastiku i gumy. Druga jest tam, która idzie na te elektrownie, które, znaczy na elektrownie, na, tak, na te elektrownie, które są tam. Zaraz wam pokażę. Tak, tu mamy elektrownię. Jest ich tutaj 6. No i tutaj nam się przerabia ropka na paliwo. Ja muszę zobaczyć, jak to wygląda teraz tutaj, czy nie mam za dużo. Nie, nie ma tego jeszcze. Także tu nam się przerabia i robi nam się tutaj prądzik. Proszę bardzo, mamy bardzo duży zapas. Także sobie stąd wyjdziemy. Teraz tutaj mam taki mały warsztat zrobiony sobie. Jakbym coś potrzebował, to sobie tutaj przyjdę i sobie tutaj skrawcę.
Teraz tak, tutaj. Tu już się tego zrobiło za dużo, trzeba to wylać. Tutaj robi się plastik. I ten plastik sobie wędruje tutaj z plastiku. Robi mi się puste kanistry. I te puste kanistry idą razem z paliwkiem. Tutaj, tu robi mi się paczkowane paliwo, które trafia tu do kontenerów. Trzeba wyżej wejść. Jeszcze nie ma. Ale tu już jest. I ja sobie ze 200 jeszcze wezmę. Także tutaj w ten sposób to się robi. Tu jest same paliwko. I tu do kontenera też trafia te niebieskie ustrojstwo. Nawet to mogę wyrzucić całe, bo nie jest mi to tu potrzebne. I to rurą przechodzi na zewnątrz. Tu paliwo z trzeciej rafinerii, która jest tam. I tutaj jest następne 6 elektrowni. I mamy jeszcze elektrownie wiatrakowe, także też się obejdzie wszędzie. Tak, tu mamy elektrownie wodne dwie. I tu mamy elektrownie wiatrakowe dwie stać. No i tam jest, ciągnie mi pompa ropę. I to tak to właśnie wygląda. Jeszcze to wszystko zostanie ładnie obudowane. To gdzie jak coś brakuje, to wszystko zostanie ładnie porobione. Będę chciał, żeby jak najmniej słupów było, jak najwięcej szło to po kablach gdzieś tam w środku, żeby mi te kable nie przecinały ścian, tylko przechodziły przez te takie ustrojstwa. Taki o. Nawet tam w środku kabel, jak widać, idzie sobie. No tak fajnie idzie. Dobra. I teraz zobaczę jeszcze, czy mi będzie działać teleporter w drugą stronę. O, pociąg jedzie. Załaduje się. Ma czym? No ma czym. Powinien się załadować ładnie. Skrzyneczka się zabierze. Niedużo tego, ale zawsze trochę zawiezie. O, to ładnie opuści i se pociąg pojedzie. Dobra, on się załadował. Podniesie se pojedzie. Ja muszę szybko przeskoczyć przed torami, żeby on mnie tu nie przejechał. I pobiegniemy zobaczyć, czy teleporter zadziała do domku teraz.
O, słychać jak pojechał. Dobra. Tutaj musi być domek. Koło. Nawet zadziałał, dobra. A skoro zadziałał, to ja szybko pobiegnę. Muszę na górę wejść, zobaczyć, czy mi ten pociąg, żeby się ładnie rozładował. Tam też są takie turbiny wiatrowe, które są tylko i wyłącznie do napędzania pomp wodnych. Dobra, i do góry. Zobaczmy, przyjechał, przyjechał, rozładuję, rozładuję i zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Dostawiłem dodatkowe kontenery na wszelki wypadek. Dobra, i zaraz powinien tutaj iść guma i plastik sobie. Ciemno się robi. A ja będę musiał iść sobie teraz, bo odblokowałem sobie. Dobra, to poszło tam, guma powinna iść tu. Dobrze. Jak to wygląda z plastikiem? Tutaj nie ma tego plastiku, więc ja się wyżej podniosę trochę. W ogóle nie mam zapasu plastiku, nic. Wszystko idzie bezpośrednio do budowy. Tutaj jest trochę gumy. Taka trochę lipa wam powiem z tym, bo dużo mi tego potrzeba. A jak widać, nie bardzo to wychodzi. No, tu winda się nie podniosła. Będę musiał to zabudować, żeby nie wlecieć tu w to dziurę. Tutaj miałem wleść. Tu nie wyjdę. Wejdźmy tą, bo coś tu się... A, bo tu jest szyba tylko. No właśnie, tutaj plastik mi jest potrzebny do produkcji tych płytek drukowanych i dopiero te maszynki teraz ruszyły, jak dojechało trochę plastiku. O, lagło. No i tutaj też jest plastik potrzebny do komputerów. No. Pod spodem się włączyły te lampy i zaczynają się lagi. Ja zejdę na dół, wam pokażę, o co chodzi. Jak te lampy wyglądają, ale tu FPS-y lecą totalnie na łeb, na szyję. Nie tym wejściem. I zjeżdżamy na dół. Zobaczcie, jak FPS-y poleciały, jak się włączyły lampy.
To są te lampy, o których wam mówiłem. Jak one się załączyły, no to to jest masakra. Nawet jak je powyłączam, to nic mi to nie da, bo nic tych FPS-ów nie przybywa. No, także tak wygląda teraz moja baza. Ja później będę szukał jeszcze uranu, więc się będziemy widzieć. Do zobaczenia, cześć.